Ale super! Cześć! Z tej strony Karolina. Witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj widzimy się w niesamowitych okolicznościach. Pada śnieg. We Wrocławiu jest dzisiaj niesamowita pogoda. Szkoda, że tak krótko ma się utrzymać, ale dlatego, że to jednodniowy zryw, to wyszliśmy na dwór nacieszyć się tym cudownym śniegiem. Jejciu, jak cudownie! Nigdy bym nie przypuszczała, że w mojej pierwszej vlogmasowej serii spadnie śnieg. I co teraz?
Śnieg to jeden z punktów na mojej świątecznej bucket liście. Nie sądziłam, że akurat ten punkt będę mogła tak szybko odznaczyć. Chcecie zobaczyć, jak tworzyłam moją listę i jakie punkty się na niej znajdują? Zapraszam! Bucket lista to coś, co tworzę co roku. Niestety, bardzo rzadko udaje mi się odhaczyć wszystkie punkty. Mam nadzieję, że w tym roku się uda. Do stworzenia bucket listy przygotowałam przede wszystkim papier. Duży papier A trzy i małe białe kartki. Przyda się też klej, może akurat najdzie mnie ochota, by coś przykleić. Dużo artykułów do pisania. Mam jakieś markery, kolorowe długopisy, ołówki, zakreślacze, pisaki, wszystko, co może się przydać. Kupiłam też zestaw takich fioletowych mazaków. Zobaczymy, jak one będą pisać. Myślę, że się przydadzą. Do ozdoby kupiłam takie naklejki kropeczki. To są dokładnie perły samoprzylepne. Kupiłam też zestaw takich tasiemek i gwiazdek, rozetek. Przydadzą się też do dekoracji. I kupiłam taki dziecięcy zestaw do ozdoby. Myślę, że najbardziej przydadzą się z niego brokaty. Zabieramy się do pracy. Ja do mojej bucket listy wybrałam czerwoną kartkę. Uzupełnię ją o zielone dodatki i na pewno wykorzystam białe kartki do wyklejenia pola na tekst. Białą kartkę podzieliłam sobie na dwie części. To właśnie będzie moje pole do zapisania wszystkich zadań. Pierwsza część przyklejona, zabieram się za kolejną. Od razu może jeszcze powiem, że ja żadnym specjalistą plastycznym nie jestem. Moja bucket lista jest bardzo prowizoryczna i jest tylko dla mnie. Nie oczekujcie, że będzie jakimś dziełem sztuki.
Tak jak mówiłam, moje zdolności plastyczne nie są jakieś zachwycające. Ewidentnie literka S nie jest moją ulubioną. To wygląda jak jakiś smok. Ale zaraz dodam tutaj trochę świecących dodatków i zobaczymy, co z tego będzie. Teraz do ozdoby użyję tego mini kleju i tych super brokacików. Z tego co widzę, niebieski już się rozsypał i wszystko jest w brokacie, więc nie chcę myśleć, co będzie potem. Najpierw wybrane literki pokleję, a potem użyję wybranego brokatu. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie na przykładzie pierwszej litery. Jezu, jak ten klej się leje. Dobra, idę szybko osypać tę listę, z, chociaż może powinnam mu dać trochę odpocząć. Dobra, to po prostu zacznę robić kolejne literki, tym razem na złoty kolor. Okidoki. Czekamy teraz chwilę. To od razu zabieram się za wysypywanie kolejnych słów, żeby poszło to w miarę sprawnie. Wtedy te inne litery będą sobie schły, a ja nie będę marnować czasu. Hm. Może czas na kolor różowy. Różowy jest dość mm, podobny do czerwieni. Szkoda, że czerwonego nie będę mogła tu użyć, bo no kartka jest czerwona, ale za to mamy niebieski. Myślę, że niebieski do roku sprawdzi się idealnie. Zobaczcie, jestem przekonana, że jak na moje zdolności artystyczne wyszło naprawdę super. Resztę ozdabiania zostawię sobie na potem. Teraz zabieram się za pisanie punktów mojej bucket listy. Cała lista została już przeze mnie wypełniona. Teraz zabieram się za dodatkowe dekorowanie, no i potem nie pozostanie mi nic innego, jak odhaczać kolejne rzeczy z listy.
Czekamy teraz chwilę, aż wyschną. Zaraz idę strzepać. O, naprawdę się przykleiło, wow! Witam się z Wami już kolejnego dnia. Wczoraj lista schła cały wieczór i dzisiaj w końcu jest gotowa, żebym mogła Wam ją pokazać. Szczerze mówiąc, jestem dumna z jej efektu. Tak się prezentuje moja świąteczna bucket lista. Kilka punktów z mojej bucket listy mogę już sobie odhaczyć. Koniecznie dajcie znać, czy Wy też tworzycie swoje świąteczne bucket listy i jakie są Wasze ulubione punkty na nich. Otwieramy dzisiaj czekoladkę. Czemu ja ich nigdy nie mogę znaleźć? O, jest, na samym środku. Mamy dzisiaj takiego słodziutkiego misiaczka. Będzie idealny do porannej kawy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. My się z Wami żegnamy, a jeśli odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Do zobaczenia jutro. Cześć! Hmm. To jest najsłodszym kiciusiem na świecie.